Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejna prezentacja z modyfikacji do L S A piętnaście i dzisiaj zaprezentuję Wam najlepsze widły do bel, jakie kiedykolwiek spotkałem w L S-ach, i to jest, są do L S A trzynaście, do piętnastki, także bo są przekonwertowane. Mm, I powiem szczerze, że lepszych widełek do tej pory jeszcze nie znalazłem, może są, nie wiem, ale mi się na nich pracuje świetnie. Są to widełki oczywiście Metalfach, które kosztują tysiąc trzysta mm, dolarów, czy tam, co tam macie za walutę. E, są to widły o właśnie takie czarno-czerwone z wytartymi już na bia-, do białości końcówkami. E, są to oczywiście widełki do tura, do ładowacza czołowego. Nie działają na przyładowarce, chyba że ktoś ma adapter. Jeśli ktoś ma adapter, to chętnie przyjmę. <laughs> E, no i co tutaj więcej? Dobra, ja wam pokażę, jak to działa. Yy, pokażę wam błąd, który jest niestety, no został on, ten błąd już z trzynastki i tak on jest. Yy, no tam chodzi o to, że blokowanie klawiszy. No tu ci ciekawostka. O, przepraszam bardzo. Teraz jest wszystko w porządku. Yy, blokowanie bel yy, następuje na klawiszu X, natomiast jest napisane w, tutaj w tym na górze, w lewym górnym rogu jest napisane, że klawiszem O. No niestety, tam jest błąd. Klawiszem X blokujemy. Jeśli tak jak teraz jest napisane unlock bail, to znaczy, że są bele zablokowane i możemy je odblokować. Wbijają się z każdego punktu, w każdy punkt. Trzeba dobrze je tam złapać. Nie ma, zresztą nie ma z tym większego problemu. E, można też złapać kilka bel naraz, e, w momencie, kiedy są spiętrzone jedna na drugiej, a nawet chyba do czterech sztuk, to łapiemy za tą na spodzie i łapią się wszystkie w górę. Także to też jest fajna rzecz, można, można sobie z tym no jakoś fajnie właśnie się z tym fajnie bawić. No, także fajnie się ją blokuje, mało ważą, bo tam bardzo mała waga. No i to tyle, także no co, no trzymajcie się i cześć!